Na froncie wyświetlacz kolorowy o przekątnej dwa i cztery cala, o którym Wam już wspominałem. Pod spodem dwa pokrętła do nawigacji i wyboru funkcji oraz do regulacji dźwięku i również to pokrętło pełni funkcję przycisku Power. Obudowa wykonana jest z tworzywa sztucznego, natomiast maskownica głośnika jest wykonana oczywiście z metalu i zauważcie, ona bardzo ciekawie została wykonana, ponieważ nachodzi na tą górną krawędź radia, dzięki czemu symetrycznie dzieli to radio na dwie połówki. Wizualnie wygląda to bardzo ciekawie. Boczne krawędzie, jak widzicie, są puste. Od spodu mamy tutaj podgumowane nóżki. Na tylnej tutaj części radia znajdziemy jedynie wyjście słuchawkowe oraz wejście zasilania. Jest też oczywiście antena teleskopowa, taka klasyczna, rozsuwana. Nie ma